Samsung Knox jest to usługa, która daje komfort korzystania z urządzenia mobilnego w firmie. Świat wygląda dzisiaj w taki sposób, że smartfon stał się tak przyjaznym dla użytkownika urządzeniem, że praktycznie w tym roku są szacunki, że około powyżej nawet 50% telefonów, które kupią użytkowniki, to będą smartfony. To dotyczy jak również rynku biznesowego, tak samo rynku prywatnego. I konsumenci, i rynek biznesowy wybiera te smartfony. To urządzenie jest niezwykle przyjazne. Platforma Android jest również niezwykle przyjazną platformą dla użytkownika. Można pobrać tysiące aplikacji ze sklepu, można pobrać i znaleźć tysiące aplikacji na stronach internetowych. Co jest ważne w firmie, to bezpieczeństwo. Nasze rozwiązanie Samsung Knox daje dla klienta możliwość swobodnego używania swojego smartfonu, a z punktu widzenia firmy daje komfort i możliwość zabezpieczenia danych. Co to oznacza? To oznacza, że smartfon ma dwa systemy operacyjne. System operacyjny, gdzie użytkownik może korzystać sobie w świecie prywatnym i może sobie swobodnie pobierać aplikacje ze sklepu Samsung, ze sklepu Google'a, może pobierać aplikacje ze strony internetowej i w żaden sposób nie jest ograniczony. Natomiast jeżeli przyjdzie do pracy i będzie chciał pracować, bądź będzie chciał zalogować się do systemu służbowego, tam już będzie miał ograniczoną możliwość pobierania. Działa to w prosty sposób. Działa to tak, że że telefon, smartfon ma dwa systemy operacyjne. Jeden prywatny, drugi służbowy. Dzisiaj nasz rynek jest w bardzo wczesnej fazie. Ludzie z wielką swobodą używają telefonów i smartfonów. Nie wszyscy jeszcze zdają sobie sprawę z tego, że ta otwartość platformy Androida i możliwość swobodnego dewelopowania aplikacji jest również pewnego rodzaju zagrożeniem. Użytkownicy kupują smartfona, klikają w ikonę poczta, wpisują tam potrzebne dane, żeby zalogować się do serwera poczty swojego służbowego i używają, czytają poczty. Jeżeli robią to w niezabezpieczonym świecie, za chwilę mogą pójść do jakiegoś portalu internetowego, pobrać na pozór ciekawą aplikację, która również może zacząć czytać te maile. Naszym zadaniem, naszym celem na ten rok tak naprawdę jest to, żeby zbudować świadomość na naszym rynku, że tak właśnie się dzieje. Że ten komfortowy świat niesie za sobą również pewnego rodzaju zagrożenia, te, o których przed chwilą powiedziałem. To jest najbardziej obrazowy przykład. Idąc dalej, nasze rozwiązanie daje komfort dla administratorów, daje komfort dla szefów firm, dlatego że w momencie, kiedy klient na swoim smartfonie ma zainstalowaną usługę Samsung Knox, ma jeden system operacyjny prywatny, gdzie może swobodnie się zachowywać, swobodnie się poruszać, i drugi system operacyjny służbowy. Ten system operacyjny służbowy jest absolutnie hardware'owo oddzielony. Nie ma takiej możliwości, żeby te systemy ze sobą zaczęły rozmawiać.
I jak wygląda to bezpieczeństwo? Administrator może w porozumieniu z polityką firmy dokładnie zdefiniować, co użytkownik w świecie służbowym będzie mógł na smartfonie realizować. Oczywiście można tam czytać pocztę, oczywiście można tam synchronizować kalendarz, oczywiście to wszystko bardzo dobrze rozmawia z infrastrukturą PC. Natomiast ważną rzeczą jest to, że ten świat Knoxa jest absolutnie zamknięty. Tam również jest sklep, z którego można pobierać aplikacje, ale my jako Samsung bierzemy odpowiedzialność za to, że te aplikacje są absolutnie bezpieczne. Co więcej, administrator może zdefiniować, co użytkownik dokładnie od A do Z będzie mógł zrobić w tym służbowym świecie. To jest system Android, którym administrator może zarządzać. To jest zarządzalny system Android, to jest zamknięta platforma Android. Absolutnie wszystko działa na platformie Android, natomiast administrator może zdefiniować każdy ruch użytkownika. Co więcej, w momencie, kiedy użytkownik, co się zdarza, szczególnie w przypadku smartfona, straci swój smartfon w jakichś niewyjaśnionych okolicznościach, może zadzwonić do administratora w momencie, kiedy smartfon zaloguje się do sieci, tego kontenera służbowego już tam nie będzie. Tam można definiować na bardzo wielu poziomach bardzo wiele usług, tak? Czyli ta platforma ma 4 poziomy zabezpieczeń software'owe i 2 hardware'owe. Czyli tak naprawdę, jeśli chodzi o poziom zabezpieczeń, jesteśmy dzisiaj bezkonkurencyjni. Mamy tylko jednego konkurenta na rynku, natomiast mamy dużo szersze i dużo ciekawsze portfolio produktów hardware'owych. To, co mówię, dotyczy nie tylko smartfonów, to dotyczy również tabletów każdej tak naprawdę platformy Android, tak? Każda platforma Android może zostać zabezpieczona przez usługę Samsung Knox. Dzisiaj platforma, możliwości techniczne są, żeby również zabezpieczyć, tak jak powiedziałem, każdą platformę Android. Jeżeli telewizor będzie używał platformy Android, również można zabezpieczyć, technologicznie jest to możliwe, żeby również zabezpieczyć telewizor. Natomiast idea produktu jest taka, żeby zabezpieczyć dane, więc trudno jest mówić o tym, żeby w biznesie w jakiś sposób na telewizorze przechowywać jakieś dane. Oczywiście, że cała usługa Samsung Knox nie powstała w głowach inżynierów Samsunga w R&D. Warto wspomnieć, że w Polsce poza Azją i Stanami Zjednoczonymi mamy największe R&D na świecie. Poza Stanami i Azją jest około 2000 deweloperów. Ta usługa nie powstała w głowach naszych inżynierów, ona jest odpowiedzią na potrzebę rynku. Rynek się zmienia, rynek smartfonów powstał kilka lat temu. Samsung jest liderem na tym rynku Obserwowaliśmy bardzo blisko, jak zachowują się użytkownicy i jakie są ich potrzeby. I między innymi Bring Your Own Device, ten trend, który pojawił się kilka lat temu, jest jedną z kluczowych odpowiedzi na to pytanie. Co zrobić, żeby użytkownik nie musiał nosić dwóch smartfonów? Bardzo często tak się zdarzyło, że firma dawała telefon użytkownikowi i on czuł się, że ma po prostu służbowy telefon. Ten telefon nie zawsze spełniał jego oczekiwania. W przypadku, kiedy dzisiaj możemy używać platformy Samsung Knox, użytkownik praktycznie tak jak korzysta z aplikacji, może się przełączać między jednym światem a drugim. W momencie, kiedy się wyloguje ze świata służbowego, ze świata Knoxa, administrator nie ma dostępu już do żadnych danych i może swobodnie korzystać z tego świata prywatnego. Kilka kliknięć plus wpisanie hasła powoduje, że użytkownik loguje się do świata służbowego. Można swobodnie w każdej chwili poruszać się między jednym a drugim światem. Forma i to, w jaki sposób my rozmawiamy z rynkiem na temat usługi Samsung Knox, jest taka, że adresujemy szefów firm, adresujemy ludzi odpowiedzialnych za firmę, czyli prezesów i szefów bezpieczeństwa. Jakie korzyści ma z tego firma? Firma przede wszystkim może czuć się bardzo swobodnie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo służbowych informacji przesyłanych przy pomocy poczty, która jest umiejscowiona w Knoxie. Ta platforma Knoxa jest na tyle szczelna, że w momencie, kiedy pracownik zrobi zdjęcie telefonem i jest w świecie Knoxa i zrobi zdjęcie, tego zdjęcia nie może skopiować sobie do świata prywatnego. Może je przesłać na swój Gmail, ale może je przesłać tylko i wyłącznie pocztą służbową. Więc korzyść dla firmy jest taka, że po pierwsze bardzo szeroka platforma urządzeń, zadowoleni pracownicy i święty spokój tak naprawdę, tak? Bo cóż jest ważne dla szefa banku? Dla szefa banku, który zarządza wielkim przedsiębiorstwem, drugorzędne znaczenie ma to, że użytkownik będzie miał jakiś fajny smartfon i będzie mógł go swobodnie używać. Dla szefa banku ważne jest to, żeby te tajne bankowe informacje, które oni noszą przy sobie, zostały w banku. Nie wydostały się nigdzie na zewnątrz, tak? I to jest korzyść, którą adresujemy na poziomie ludzi, którzy zarządzają firmami. Jeśli chodzi o liczbę wdrożeń, Polska jest niekwestionowanym liderem. Mamy najwięcej wdrożeń już działających w Europie. Takim sztandarowym przykładem może być firma Lotos. Wdrożyliśmy to rozwiązanie 3 miesiące temu i teraz krok po kroku implementujemy to do coraz szerszej ilości użytkowników w Lotosie. Wszystkie te korzyści, które wymieniłem, firma Lotos ich po prostu potrzebowała. Po pierwsze, firma Lotos doskonale rozumiała potrzebę i komfort używania telefonu w postaci smartfon.
Bardzo, bardzo dobrze administratorzy i zarząd firmy Lotos bardzo dobrze postrzegał to, że smartfon to nie jest zabawka, tylko narzędzie. Pracownik może korzystać w smartfonie z nawigacji, może skorzystać z wielu aplikacji, które mu pomagają w pracy. I jedynym zagadnieniem, które się martwili, było właśnie bezpieczeństwo danych. W momencie, kiedy pojawił się Samsung Knox, bardzo szybko zdecydowali się na przetestowanie i po kilku tygodniach na implementację, na zmianę całej platformy i dzisiaj pracują już w świecie Knoxa, śpią spokojnie. Jest taki dowcip, który jest naszym Knoxowym światowym dowcipem. To, co było w Vegas, zostaje w Vegas, co się wydarzyło w kontenerze Knox, zostaje w Knoxie. W Lotosie docelowo mówimy o około 1000 urządzeń, bo tyle urządzeń firma Lotos chce zarządzać i musi mieć kontakt z tymi pracownikami, nie tylko telefoniczny, więc taki wolumen jest potrzebą tego klienta.